Nie wiem, czy to ze mną, czy z tym pudełkiem jest coś nie tak, zresztą sami zaraz zobaczycie, bo kupiłem Antkowi takie magiczne pudełko, no i ma tam się wykluć jakiś zwierzak, no ale ewidentnie coś robię nie tak. Albo no z tym pudełkiem jest coś nie tak, ale na to jest troszeczkę mniejszy procent szansy. Ogólnie zabawka początkowo prezentowała się naprawdę bardzo fajnie. Mamy taki super kociołek, a gdy go otworzymy, to trzeba po prostu zrobić tajemniczą miksturę, no i wtedy dzieje się cała magia i wykluwa nam się jakiś zwierzak. Jest tam po prostu taka saszetka z jakimś proszkiem, jest to prawdopodobnie soda oczyszczona, później zalewamy to jednym pojemniczkiem wody, no i wtedy ta górna warstwa naszego kociołka się rozpuszcza i możemy wyciągnąć naszego zwierzaka. Jak sami widzicie, jedna miarka wody nie wystarczyła, druga też nic nie dała, cały czas ta warstwa się trzymała, więc musiałem pomóc sobie palcem. W każdym razie no nie powinno to tak działać, no ale dobra, nie w tym tkwi problem, bo wykluł nam się super uroczy kociak, jakiś magiczny z rogami, no i mieliśmy do tego jakąś magiczną różdżkę, czyli taką pipetkę. No i teraz to pytanie, które strasznie mnie męczy. Co mam robić z tym kotem? No bo wkładam go do ciepłej wody, nic to nie daje, do zimnej nic to nie daje, dotykam tego kamienia na czole, też nic nie daje, nawet stukałem nim o ten kociołek, też nic to nie daje. A na karteczce jest napisane, że zmieniają kolory, wysuwa im się główka i tak dalej. Nasz jest ewidentnie jakiś popsuty, albo to ja po prostu przyznaję i jestem głupi. Błagam, pomóżcie mi.